Ej, jak rosa na rzęsie. No będzie lepiej na stojąco. Delikatnie to siada, to siada, to siada.
By God.
Chłodny poranek się cały aż trzęsę. Wodę nastawię, to będzie już lżejsze. W ogóle wstałem, zaś będę w łazience, gdzie rury są grzewcze i jest trochę cieplej. Zaraz zaleję sobie kawkę, choć nawet jej nie chcę, nie chcę pić. I się nie kładę, a wiesz, że teraz to marzę, by mieć cię i o czymś jeszcze złym. Mieć wyjebane na wszystko nie mogę, bo wszystko będzie wyjebane miało we mnie i walczę z myślami, muszę samodzielnie sobie naprawić te niechęci bang bang. Walczę jak mogę, z tym cierpię, walczę jak mogę i nogami cierpię. Ubieram się grubo, najwyżej to zdejmę, potem zalany po plecach mi cieknie. Najchętniej już bym to tu wszystko rozjebał i poszedł se gdzieś. Se mówię po cichu dla mamy, wytrzymam, nie patrzę, czy patrzą na gębę. A mówię jak bywa i bywało jeszcze, zapatrzony w krople na oknie, przypominam sobie, gdzie jestem. Nie chodzi o położenie, a o miejsce, a o miejsce. Zawsze u siebie po pierwsze, zawsze przed siebie, bo jestem strasznie zakochany w takiej piosence, do której pisałem tu raczej te wiersze. Wieczorem i w nocy i w dzień też, wieczorem i w nocy i w dzień też. Delikatnie to siada, to siada, to siada jak rosa na rzęsie. Zawsze u siebie po pierwsze, zawsze przed siebie, bo jestem strasznie zakochany w takiej piosence, do której pisałem tu raczej te wiersze. Wieczorem i w nocy i w dzień też, i w dzień też. Delikatnie to siada jak rosa na rzęsie. Chłodny poranek się cały trzęsę, wodę nastawię, to będzie już lżejsze. W ogóle wstałem, jestem w łazience, gdzie rury są grzewcze i jest trochę cieplej. Zaraz zaleję sobie kawkę, choć nawet jej nie chcę pić. I się nie kłada, wiesz, że teraz to marzę, bym mieć cię i o czymś jeszcze złym.